Kochani przyjaciele, jeżeli dziś obudziliście się smutni, zniechęceni lub z jakiegoś powodu przytłoczeni, wiedz, że to nadprzyrodzona siła wdziera się do twojej duszy. Demoniczna ciemność zawsze atakuje nas, gdy jesteśmy na nią słabi. Zło jest wszędzie i od nas zależy, czy dołączymy do naszego wielkiego Pana, aby raz na zawsze wygnać z nas wszelkie zło. Dlatego zapraszam Was do przyłączenia się do tego wielkiego łańcucha modlitwy, a wspólnie odeślemy wszystkie demoniczne siły. I niech w nas panuje tylko pokój. Modlitwa ta jest święta i potężna. Przywołuje obecność wielkiego świętego Michała Archanioła, chwalebnego i odważnego niebiańskiego strażnika. Wstawia się przed Bogiem i walczy z siłami zła, które stoją mu na drodze. Jest niestrudzonym obrońcą przed cieniami zazdrości i sztuczkami czarnej magii, złem i czarami, a także tym, który pokonuje złe oko swoim płonącym mieczem. Na początek napisz w komentarzach: Święty Michale, opiekuj się mną i wszystkimi, których kocham. Proszę również o polubienie tej modlitwy, aby dotarła ona do większej liczby osób, które tak jak ty potrzebują pomocy. Aby zachować bezpieczeństwo, oglądaj do końca. Jeśli odejdziesz przed zakończeniem modlitwy, przerwiesz potężny krąg modlitwy i wielu błogosławieństw, które możesz otrzymać. Módlmy się. Święty Michale Archaniele, wierny strażniku rodziny i obrońco przed siłami zła, w tej świętej chwili podnoszę głos w błaganiu. Z sercem pełnym wiary i nadziei proszę Cię, rozciągnij swoją tarczę ochronną nade mną i nad wszystkimi, których kocham. Niech Twoje jasne światło będzie przewodnikiem, który prowadzi nas ścieżkami Boga, odpędzając każdy cień niebezpieczeństwa i niepewności. O potężny obrońco, Twoja obecność jest bezpieczną przystanią w dniach trudnych. Kiedy świat wokół nas wydaje się rozpadać, a strach próbuje wkroczyć do naszych dusz, przyjdź nam z pomocą, umacnia nasze serca i odnawia naszą ufność w Panu. Oby żadna siła przeciwna dobru nie przekroczyła kręgu światła, który nas otacza. I niech Twoje imię zawsze będzie okrzykiem zwycięstwa nad złem. Święty Michale, obrońco pokoju, uczy nas, jak traktować nasz dom jako oazę miłości i harmonii.
Pomóż nam rozwijać cierpliwość i zrozumienie tak, że nawet w chwilach niezgody, obyśmy potrafili znaleźć drogi do pojednania i jedności. Oddal od nas wszelkiego ducha zamętu. Każde słowo, które boli, każdy gest, który boli, że w każdym geście i słowieniech odzwierciedlamy miłość pochodzącą od Boga. O, Książę zastępów niebieskich, wystrzel swój świetlisty miecz przeciwko wszystkim siłom ciemności, które mogą próbować się do nas zbliżyć. Niech wszelkie dzieło zazdrości, nienawiści i zła zostanie zniweczone dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Chroń nasze dzieci, aby mogły wzrastać w mądrości i łasce przed Bogiem. Chroń rodziców, aby byli przykładem wiary i odwagi. Chrońmy osoby starsze, aby mogły żyć spokojnie i godnie. Niech każdy członek naszej rodziny otrzyma błogosławieństwo Twojej wiernej i stałej obecności. Święty Michale, opiekunie nadziei, modlę się za tych, którzy noszą w sercu ciężar wątpliwości i rozpaczy. Rozlej na nich swoje światło pociechy, rozpraszając ciemność, która nie pozwala im dostrzec dobroci Boga. Pomóż nam pamiętać, że we wszystkich bitwach życia nigdy nie jesteśmy sami, bo idziesz obok nas, walcząc w naszym imieniu i odnawiając naszą siłę. Chwalebny Archaniele, w chwilach, gdy nasze kroki stają się chwiejne, gdy odwaga wydaje się być utracona, przyodziej nas swoją boską mocą. Niech trudności nigdy nas nie przytłoczą, ale niech znajdziemy w Tobie inspirację do wytrwania. Niech Twoja obecność będzie niczym latarnia morska oświetlająca naszą podróż, zawsze prowadząc nas ku celowi, który Bóg przygotował dla każdego z nas. Święty Michale, obrońco prawdy, uwolnij nas od kłamstw i iluzji, które próbują odwrócić nasz wzrok od prawdziwego światła. Naucz nas żyć w prawości i uczciwości, cenić to, co czyste, sprawiedliwe i święte. Usuń z naszego życia wszystko, co nie podoba się Bogu, wszystko, co odciąga nas od doskonałej miłości, którą On nam ofiarowuje. Niech za Twoim wstawiennictwem być rodziną poświęconą Panu, świadcząc o Jego mocy i miłosierdziu. Książę Niebios, w Twojej misji ochrony i prowadzenia dzieci Bożych, przyjmuje nasze błagania i przedstawia je przed Bożym tronem. Niech każda wylana łza przemieni się w radość, każdy strach w pewność, każdą słabość zamieniamy w siłę. Niech nasze rodziny będą jak małe kościoły poświęcone modlitwie, miłości i służbie innym. O potężny Archaniele, w Twoim pełnym współczucia spojrzeniu kryje się obietnica odkupienia.
Przyjdź nam z pomocą, gdy poczujemy się zagubieni, daje nam pewność, że bez względu na to, jak wielkie są wyzwania, Twoja ręka zawsze jest wyciągnięta, by nas podnieść. Niech nasze domy będą twierdzami wiary, sanktuaria, w których Twoja obecność jest odczuwalna w każdej chwili. Święty Michale, przyjacielu i obrońco, każdego dnia jesteśmy wystawiani na próbę przez pokusy świata, ale w Tobie znajdujemy siłę, by się oprzeć. Przyodziej nas w swoją duchową zbroję, abyśmy byli niezachwiani w obliczu prób. Daj nam łaskę wytrwania w modlitwie, aby całkowicie zaufać Bożej opatrzności i być światłem pośród ciemności. Tobie, święty Michale, powierzamy nasze życie i życie wszystkich, których kochamy. Bądź naszym opiekunem o każdym świcie, nasza tarcza w każdej trudności i naszym przewodnikiem przy podejmowaniu każdej decyzji. Niech Twoje imię będzie zawsze wzywane z miłością i czcią, bo wiemy, że w Tobie znajdziemy potrzebną pomoc, aby żyć zgodnie z wolą Bożą. Święty Michale Archaniele, wierny strażniku rodziny i obrońco przed siłami zła, w tej świętej chwili podnoszę głos w błaganiu. Z sercem pełnym wiary i nadziei proszę Cię, rozciągnij swoją tarczę ochronną nade mną i nad wszystkimi, których kocham. Niech Twoje jasne światło będzie przewodnikiem, który prowadzi nas ścieżkami Boga, odpędzając każdy cień niebezpieczeństwa i niepewności. O potężny obrońco, Twoja obecność jest bezpieczną przystanią w dniach trudnych. Kiedy świat wokół nas wydaje się rozpadać, a strach próbuje wkroczyć do naszych dusz, przyjdź nam z pomocą, umacnia nasze serca i odnawia naszą ufność w Panu. Oby żadna siła przeciwna dobru nie przekroczyła kręgu światła, który nas otacza. I niech Twoje imię zawsze będzie okrzykiem zwycięstwa nad złem. Święty Michale, obrońco pokoju, uczy nas, jak traktować nasz dom jako oazę miłości i harmonii. Pomóż nam rozwijać cierpliwość i zrozumienie, tak że nawet w chwilach niezgody, obyśmy potrafili znaleźć drogi do pojednania i jedności. Oddal od nas wszelkiego ducha zamętu. Każde słowo, które boli, każdy gest, który boli, że w każdym geście i słowieniech odzwierciedlamy miłość pochodzącą od Boga. O, Książę zastępów niebieskich, wystrzel swój świetlisty miecz przeciwko wszystkim siłom ciemności, które mogą próbować się do nas zbliżyć.
Niech wszelkie dzieło zazdrości, nienawiści i zła zostanie zniweczone dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Chroń nasze dzieci, aby mogły wzrastać w mądrości i łasce przed Bogiem. Chroń rodziców, aby byli przykładem wiary i odwagi. Chrońmy osoby starsze, aby mogły żyć spokojnie i godnie. Niech każdy członek naszej rodziny otrzyma błogosławieństwo Twojej wiernej i stałej obecności. Święty Michale, opiekunie nadziei, modlę się za tych, którzy noszą w sercu ciężar wątpliwości i rozpaczy. Rozlej na nich swoje światło pociechy, rozpraszając ciemność, która nie pozwala im dostrzec dobroci Boga. Pomóż nam pamiętać, że we wszystkich bitwach życia nigdy nie jesteśmy sami, bo idziesz obok nas, walcząc w naszym imieniu i odnawiając naszą siłę. Chwalebny Archaniele, w chwilach, gdy nasze kroki stają się chwiejne, gdy odwaga wydaje się być utracona, przyodziej nas swoją boską mocą. Niech trudności nigdy nas nie przytłoczą, ale niech znajdziemy w Tobie inspirację do wytrwania. Niech Twoja obecność będzie niczym latarnia morska oświetlająca naszą podróż, zawsze prowadząc nas ku celowi, który Bóg przygotował dla każdego z nas. Święty Michale, obrońco prawdy, uwolnij nas od kłamstw i iluzji, które próbują odwrócić nasz wzrok od prawdziwego światła. Naucz nas żyć w prawości i uczciwości, cenić to, co czyste, sprawiedliwe i święte. Usuń z naszego życia wszystko, co nie podoba się Bogu, wszystko, co odciąga nas od doskonałej miłości, którą On nam ofiarowuje. Niech za Twoim wstawiennictwem być rodziną poświęconą Panu, świadcząc o Jego mocy i miłosierdziu. Książę Niebios, w Twojej misji ochrony i prowadzenia dzieci Bożych, przyjmuje nasze błagania i przedstawia je przed Bożym tronem. Niech każda wylana łza przemieni się w radość, każdy strach w pewność, każdą słabość zamieniamy w siłę. Niech nasze rodziny będą jak małe kościoły poświęcone modlitwie, miłości i służbie innym. O potężny Archaniele, w Twoim pełnym współczucia spojrzeniu kryje się obietnica odkupienia. Przyjdź nam z pomocą, gdy poczujemy się zagubieni, daje nam pewność, że bez względu na to, jak wielkie są wyzwania, Twoja ręka zawsze jest wyciągnięta, by nas podnieść. Niech nasze domy będą twierdzami wiary, sanktuaria, w których Twoja obecność jest odczuwalna w każdej chwili. Święty Michale, przyjacielu i obrońco, każdego dnia jesteśmy wystawiani na próbę przez pokusy świata, ale w Tobie znajdujemy siłę, by się oprzeć. Przyodziej nas w swoją duchową zbroję, abyśmy byli niezachwiani w obliczu prób.
Daj nam łaskę wytrwania w modlitwie, aby całkowicie zaufać Bożej opatrzności i być światłem pośród ciemności. Tobie, święty Michale, powierzamy nasze życie i życie wszystkich, których kochamy. Bądź naszym opiekunem o każdym świcie, nasza tarcza w każdej trudności i naszym przewodnikiem przy podejmowaniu każdej decyzji. Niech Twoje imię będzie zawsze wzywane z miłością i czcią, bo wiemy, że w Tobie znajdziemy potrzebną pomoc, aby żyć zgodnie z wolą Bożą.